Gładko poszło. Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller dopiero co prezentowany był na targach I F A w Berlinie, a już możemy go kupić w polskich sklepach. Zapomnij o mopach i odkurzaczach. Przyszłość sprzątania jest tu i teraz. I nie, to nie jest żart, ten sprzęt naprawdę zmienia zasady gry w kwestii automatycznego sprzątania. Wyjątkowa konstrukcja, wysuwany moduł VersaLift, płaska obudowa i prawdziwy game changer, rotacyjna rolka mopująca. Ten robot mopuje zawsze świeżą wodą i od razu zasysa brud. Koniec z rozmazywaniem plam. Po sprzątaniu rolka jest myta i suszona ciepłym powietrzem. Zero bakterii, zero zapachów. Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller pokona nawet wysokie progi i wykrywa przeszkody, w tym to, co zostawi Twój pupil. Odkurza jak mistrz. Niemal sto procent skuteczności na panelach i świetne wyniki na dywanach. Oby więcej takich robotów. Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller udowadnia, że w tym segmencie rynku wciąż jest sporo miejsca na innowacje, zatem jeżeli w Waszym domu obecne są zwierzęta, a zależy Wam na bardzo skutecznym czyszczeniu podłóg, no to ten robot jest tym, którym zdecydowanie warto się zainteresować. Na koniec wspomnę, że Dreame Aqua dziesięć Ultra Roller jest dostępny od szesnastego września w cenie katalogowej sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jednakże do trzydziestego września objęty jest specjalną ofertą premierową, na temat której szczegóły poznacie, czytając opis tego filmu.